Cześć, witajcie na kanale What the Hair. Dzisiaj zapraszam Was na krótką metamorfozę, którą przeprowadzę w warunkach domowych. To takie trochę home office fryzjera. Wstałem dzisiaj i pomyślałem, że muszę doprowadzić się do porządku, skoro niebawem mamy wrócić do salonu. Przygotowałem sobie kilka niezbędnych rzeczy do przeprowadzenia mojej krótkiej metamorfozy, którą dzisiaj się z Wami podzielę. Na pewno będę potrzebował lusterka, które sobie tutaj przygotowałem. E, przyda mi się również maszynka, żeby pozbyć się mojej brody. Mam również tutaj, em, grzebień, brzytwę i nożyczki, które będą niezbędne, żeby obciąć włosy. I również przygotowałem sobie pędzelek i maskę koloryzującą, żeby odświeżyć sobie to, co mam na głowie. Ubiorę się teraz w pelerynkę, żeby nic mnie nie gryzło. No dobra, słuchajcie, to zaczynamy od tego, że zmoczę sobie włosy i przygotuję je do strzyżenia. Użyjmy wody. Ok, włosy mamy mokre. Przejdziemy teraz do obcinania. Wezmę sobie zatem mój grzebień i nożyczki i patrząc w lusterko, pasmo po paśmie skrócę sobie troszeczkę tą górę. O. Słuchajcie, żeby nie tracić czasu, przygotowałem sobie tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, odżywkę koloryzującą, więc może pomieszajmy sobie teraz ją. No chyba jakiś fioletowy albo coś takiego będzie. To lecimy z brodą. Wziąłem sobie maszyneczkę na trójeczkę. Słuchajcie, minęło może z dwie trzy minuty od momentu, jak nałożyłem tą maskę na, na włosy. Dlatego, żeby umilić sobie ten czas, przygotowałem sobie mój świetny, bardzo drogi masażer, którym pomasuję sobie włosy. Zmyję sobie i za chwilkę do Was wracam. Słuchajcie, już jestem. Powiem Wam, że no mocno to wygląda, <laughs> mocno. No ale cóż, przygotowałem sobie kilka produktów, to co znalazłem w domu, żeby wysuszyć te włosy. Ochrona przed temperaturą i odżywka bez spłukiwania. Delikatny krem, który będzie działał wygładzająco. I to na razie tyle powinno wystarczyć.
No powiem Wam, że <laughs> dobrze to wygląda. Dość, dość mocno złapało, ale taki był F, taki był zamiar. E, mam jeszcze jakąś piankę. To może nałożę sobie jeszcze na suche włosy. No, więc taki mamy efekt. Mam nadzieję, że Wam się podoba równie bardzo jak mnie. Dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie róbcie tego w domu, to jest Home Office FRYZJERA. Może niebawem będą <laughs> kolejne odcinki. Zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, Instagram i Facebook What the Hair. Dzięki bardzo, do zobaczenia.